Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym ostatnim dniu Starego Roku chciałabym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, pogody ducha w tym nadchodzącym nowym roku. Jeżeli chodzi o moją propozycję e, zapachową na wieczór sylwestrowy, to tak naprawdę skorzystałam z Waszej propozycji. Pod jednym z komentarzy e, jedna z Was napisała mi, bym wypróbowała perfumy Jenny Glow, a dokładnie Velvet Oud. Posłuchałam, kupiłam i jestem zachwycona. Flakon mieści w sobie trzydzieści mililitrów przepięknych, skoncentrowanych perfum różano-słodko-drzewnych. Znajdują się tutaj przede wszystkim nuty róży, praliny i drzewne nuty w postaci drzewa agarowego. Zapach ten to typowy różany zapach, ale nie jest to taki jednonutowy, jednoznaczny zapach tylko i wyłącznie róży. Faktycznie róża w tym zapachu zdecydowanie dominuje. Niemniej jednak to połączenie lekkich, słodkich nut jadalnianych z takimi wyrazistymi, drzewnymi, lekko takimi orzeźwiającymi nutami komponuje się przepięknie, dając perfumy zmysłowe, kobiece, bardzo takie aksamitne, miękkie, ale trwałe i wyraziste. Koszt tych perfum to około dwudziestu kilku złotych i kupiłam je w perfumerii internetowej Notino. Zapach urzekający. Kiedy go pierwszy raz powąchałam, miałam wrażenie, że przenoszę się do ogrodu pełnego róż, ale pośrodku tysiąca róż stoi ta jedna, ta wyjątkowa, o barwie czerwonej, wręcz bordowej, o grubych płatkach mięsistych, dająca wspaniały, lekko słodko-drzewny, y, aromat. Jej każdy element pachnie, począwszy od przepięknych płatków, skończywszy na zielonej łodydze. Zapach fenomenalny, w stu procentach trafia w mój gust zapachowy. Bardzo cieszę się z tej uroczej perełki i Wam również polecam te perfumy, bo są bardzo kobiece, zmysłowe, em, dają poczucie, em, elegancji, wyrafinowania, ale w takim bardzo pozytywnym, e, znaczeniu. Są taką, em, takim diamentem perfumowym. Przepiękne perfumy, bardzo pięknie skomponowane i mogące dawać wiele radości. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne filmy.